Spotkanie z klasą Martynki, bardzo, bardzo sympatyczne. Dzieci pytają właśnie o pracę, jak to jest w pracy burmistrza, co jest najtrudniejsze, czy są tylko łatwe sprawy, a nie ma trudnych, czy do pracy przychodzę zadowolony, czy chcę być tym burmistrzem. Takie bardzo proste pytania, ale jednocześnie no, dające obraz, jak młodzi, jak mieszkańcy do tej funkcji podchodzą. No.
Chciałabym w przyszłości bardzo zostać burmistrzem Rawy Mazowieckiej, dlatego że bardzo mi się to podoba.
Trudna jest praca burmistrza?
Trochę łatwa, trochę trudna, tak bym mogła powiedzieć.
Rano o godzinie 8 się spotkaliśmy, to dla Martynki było bardzo duże wrażenie, że jest w pokoju, że siada na fotelu burmistrza, że jest godło państwowe. Jak już wsiedliśmy do samochodu, jechaliśmy do szkoły numer 1, to już bardzo swobodnie się czuła, swobodnie rozmawia, jest bardzo kontaktową osobą.
Było bardzo fajnie z panem burmistrzem.